Cześć, jestem Mateusz. Opowiem Wam dzisiaj o kosmosie, o lotach w kosmos, jak ludzie odkrywali różne rzeczy i takie inne ciekawostki. Dawno, dawno temu, jeżeli ludzie jeszcze nie mieli teleskopów, niczego, patrzyli tylko na niebo własnymi oczami. Jak patrzyli, to chcieli widzieć więcej, żeby lepiej widzieć, więcej, bo kosmos ich ciekawił. Także telefony komórkowe są związane z kosmosem, a dlatego jak my rozmawiamy na przykład z jednego miasta do drugiego, rozmawiamy, to to idzie do satelity, przebija, idzie do kolejnego. Satelita pomaga nam rozmawiać, odbiera odbiór tego radia, stację telefoniczną. Ale ludzie jeszcze, już powracamy do poprzedniego, ludzie jak wymyślili teleskopy te nasze, mamy teraz już, mamy bardzo nowoczesne, ładne, dobre, mamy dobre obiektywy. Są też także mniejsze teleskopy, możemy je podwyższać, kręcić, możemy je ustawić, możemy ustawić bliskość, dalekość, ostrość. Mamy mikroskopy, lornetki, ale kiedyś tego nie było sprzętu. Ale teleskopy i tak się stawały lepsze, lepsze, lepsze i lepsze. Jak się stawały, to ludzie chcieli polecieć jeszcze, jeszcze bliżej. Mało było ludziom. Jeszcze przed Jurym Gagarinem, nawet nie zgadniecie, był pies w kosmosie. Nazywał się Łajka. Jak poleciał, to wszystko widzieli, sprawdzili, czy jak on przeżyje, to i człowiek przeżyje. I to oni chcieli sprawdzić przed człowiekiem. Wysyłają teraz, zamiast ludzi, wysyłają na przykład różne takie sprzęty. Nawet wysyłają już na Marsa. I była już 2014, w tym roku Teraz jest 2015, ale niedawno w 2015 była misja na kometę. Ona się odbyła z jedną satelitą, która przez 3 lata nie wysyłała wiadomości. I potem już się udało. Wypuściła lądownik, który by na kometę. Sprawdzali też takie przebijania, żeby zamocować, bo chcieli sprawdzić, czego jest zrobione. I kometa ma takie lody, wypycha taki lód zimny z siebie. Było takie coś. Jak ludzie nie mieli teleskopów, to nie było można sprawdzić, czy gdzieś są jakieś małe żyjątka albo duże. Nie było można tego sprawdzić na innych planetach. Dlatego ludzie wymyślili statek kosmiczny. Statek ten się nazywał Saturn V. Saturn V to był największy statek, dokąd zbudowano. Poleciał też Juri Gagarin. To był pierwszy człowiek na Księżycu. A misję nazwano Saturna V to było Apollo 11, jak nazwano. Apollo 11. Pierwszym człowiekiem na Księżycu był Neil Armstrong. Jeszcze zagadki. Jak myślicie, ilu ludzi do tej pory było na Księżycu? Do tej pory było 12 ludzi na Księżycu. Dopiero. Jak myślicie, jak długo zostają ślady na Księżycu? Tysiąca lat. A dlaczego? Bo nie ma wiatru, powietrza, ani wody. Niczego, co by te ślady mogło zmyć. Jak myślicie? A teraz, jak myślicie, ile razy jest mniejsze przyciąganie na Księżycu niż na Ziemi? Tak, 6 razy mniejsze. I dlatego można 6 razy wyżej poskoczyć, 6 razy dalej poskoczyć.
Bo jest mniejsze przyciąganie, ale i tak jest. Jak Apollo 11 wylądował na Księżycu, to jest taki lądownik. Jak wylądowali na komecie, to był inny bez ludzi. Ale potem się oczywiście wywrócił. Ale i tak dalej działa i wysyła zdjęcia. Tak by to wyglądało. Tu, zobaczcie, jest taka mała szpara, widać, ale bardzo słabo, że oni tak jakby latali, ale nie latają, ale i tak zostają ich ślady, bo jest mniejsze przyciąganie. O wiele mniejsze, czyli o 6 razy. Dziękuję. Pa, pa.